Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Co lubi kierowca autobusu miejskiego i chodzi tutaj o zachowania pasażerów. Dzisiaj miejsce piąte, a miejsce piąte powiem Wam, że do bardzo zaskakujących zachowań nie należy, ale występuje bardzo, bardzo często, prawie co kurs i jest dla kierowcy bardzo, bardzo miłe. Lekkie słowa typu miłego dnia lub miłej pracy. I bardzo często mówią to statystycznie. No, nie prowadzę takich statystyk, ale jakbym miał na to spojrzeć, podzielając na grupy ludzi, czyli pasażerów, to większość kobiet właśnie mówi w stronę nas, kierowców, miłego dnia albo miłej pracy. No, mężczyźni jednak mają mniej takiej empatii, żeby to takie słowa powiedzieć. Być może to specyfikacja płci męskiej i żeńskiej jest taka właśnie, że kobiety bardziej są empatyczne i bardziej potrafią takie słowa wyrazić. To jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Jeśli macie na ten temat inne zdanie, to skomentujcie. Jestem ciekaw, jak wy to widzicie. Ale właśnie takie słowa miłej pracy, miłego dnia robią dzień kierowcy, bo również tak jak poprzedni punkt, punkt szósty, jeszcze, jeśli nie widzieliście, to warto kliknąć w kartę, która potem się wyświetli, no i wtedy tam też mówiłem o podziękowaniu za jazdę. Tak samo z tymi słowami miłego dnia, miłej pracy również jest takim słowem, który podnosi na duchu, bo wtedy mamy świadomość, że jeździmy z pasażerami, z ludźmi, którzy no, czasami potrafią się odezwać, też są empatyczni. No i powracając do statystyk, możemy też powiedzieć o tym, że większość ludzi starszych mówi tego miłego dnia i miłej pracy. No i powiem Wam, ku mojemu zaskoczeniu, większość osób starszych, tak jak większość osób starszych potrafi powiedzieć, napisać skargę, czy mieć jakiekolwiek pretensje, tak tutaj z drugiej strony również większość osób starszych mówi właśnie te słowa i to mnie to osobiście nie dziwi, bo to jest druga po prostu strona medalu. W ogóle ta seria to jest druga strona medalu i to ma odzwierciedlenie w praktyce. Także tak to by było na tyle.
No i zapraszam do kolejnego odcinka i tam zapoznamy się z miejscem czwartym, czyli prawie na podium. <laughs> Chociaż wszystkie, śmiesznie to brzmi, a chociaż wszystkie te punkty są pozytywne, także nie ma z tym problemu.